Wysłuchaj uważnie nagrania, a następnie odpowiedz na pytania. Czym jest Unia Personalna? Dlaczego miała miejsce kolejna wojna polsko-krzyżacka? Jaki był jej wynik? Do czego zobowiązały się Prusy? Jak zakończył się konflikt litewsko-rosyjski? Czego dotyczyła pierwsza wojna północna i w jakich latach miała miejsce? W tysiąc pięćset szóstym władzę w Polsce przejął Zygmunt pierwszy Stary, syn Kazimierza Jagiellończyka. Polska znajdowała się w Unii Personalnej z Wielkim Księstwem Litewskim, co oznaczało, że oba państwa łączył jeden władca. Członkowie dynastii jagiellońskiej zasiadali również na tronach Węgier i Czech. Sytuacja na arenie międzynarodowej była jednak wciąż problematyczna dla Polski i Litwy. Zakon krzyżacki wciąż stanowił wielkie zagrożenie. Krzyżacy nie potrafili pogodzić się z wynikiem wojny trzynastoletniej, utratą Pomorza Gdańskiego, ziemi chełmińskiej i Warmii. Napięta sytuacja polityczna między państwem Zygmunta Starego a Prusami zakonnymi zamieniła się w wrogość, gdy wielkim mistrzem zakonu został Albrecht Hohenzollern. Zakon zażądał zwrotu utraconych niegdyś ziem, co doprowadziło ostatecznie do wybuchu wojny polsko-krzyżackiej w tysiąc pięćset dziewiętnastym roku. Co ciekawe, Litwa odmówiła udziału w tej wojnie. Do zaprzestania działań wojennych wzywał jednak cesarz rzymski Karol piąty Habsburg, co poskutkowało podpisaniem rozejmu trwającego cztery lata między Polską a Zakonem Krzyżackim w kwietniu roku tysiąc pięćset dwudziestego pierwszego. Ustalono, że spór ma zostać oddany pod sąd Karola piątego oraz Ludwika Jagiellończyka, króla Węgier. W tysiąc pięćset dwudziestym piątym roku upłynął czas zawieszenia broni. Tego roku podpisano traktat krakowski, na mocy którego Prusy zakonne przekształciły się w Prusy książęce. Albrecht Hohenzollern przestał być wielkim mistrzem zakonu, a stał się księciem pruskim. Zmienił on również wyznanie na luteranizm. dziesiątego kwietnia tysiąc pięćset dwudziestego piątego roku Albrecht Hohenzollern złożył hołd lenny Zygmuntowi Staremu na rynku w Krakowie, zwany również hołdem pruskim. W źródłach możemy przeczytać: Wielki mistrz Albrecht, margrabia brandenburski, przybył do nas osobiście z kilkoma członkami zakonu. Usilnie nas o to prosili, abyśmy ziemię oddali mu w lenno, oświadczając, że przez taki układ więcej pożytku przyniosą nam i Rzeczypospolitej, a pokój będzie pewniejszy. Pragnąc wyświadczyć łaskę i przysługę ukochanemu siostrzeńcowi naszemu, Albrechtowi, jemu, jako też jego prawowitym męskim potomkom, nadajemy wieczystą i niepodzielną inwestyturę przez wręczenie naszych chorągwi, poniżej wymienione ziemie, miasta, miasteczka i zamki. Margrabia Albrecht, książę pruski oraz jego następcy i dziedzice lenna będą zobowiązani za wyświadczone im przez nas dobrodziejstwo składać nam takie przyrzeczenie uległości, że gdybyśmy z racji owej ugody lub nadania lenna zostali zaatakowani przez jakiegokolwiek księcia lub państwo, wtedy margrabia Albrecht, względnie jego następcy, książęta pruscy, mają nam i naszemu królestwu przyjść wszędzie z pomocą.
Leżące na wschód od Wielkiego Księstwa Litewskiego Wielkie Księstwo Moskiewskie było również wielkim zagrożeniem dla połączonych unią personalną Polski i Litwy. Moskwa zaczęła podbijać część ziem ruskich należących do Litwy. W tysiąc pięćset czternastym roku wojska moskiewskie zajęły jedną z ważniejszych twierdz litewskich, Smoleńsk. Tego samego roku miejsce miała bitwa pod Orszą, z której wojska polsko-litewskie wyszły obronną ręką. To powstrzymało Moskali przed dalszymi podbojami. Rozejm został zawarty w tysiąc pięćset dwudziestym drugim roku w Moskwie, co oznaczało dla Litwy utratę i ziem smoleńskich, i samego Smoleńska, ale i uniemożliwienie używania tytułu książąt smoleńskich przez książęta moskiewskie. W tysiąc pięćset czterdziestym ósmym roku umiera Zygmunt pierwszy Stary. Jego następcą zostaje jedyny syn Starego, Zygmunt drugi August, tak naprawdę obrany na króla już za życia ojca. On również musiał stawić czoło agresji państwa moskiewskiego. Władca Moskwy, Iwan czwarty Groźny, przyjął tytuł cara Wszechrusi. Miał zapędy polityczne, by zdobyć dla swojego państwa dostęp do Morza Bałtyckiego, dlatego jego naturalnym celem stały się Inflanty, będące we wspólnym władaniu Polski i Litwy. Ku nieszczęściu zarówno Rzeczypospolitej i Moskwy, Inflanty były celem również Szwecji i Danii. W tysiąc pięćset sześćdziesiątym trzecim między tymi czterema państwami doszło do wojny, zwanej Pierwszą Wojną Północną. Konflikt trwał siedem lat, czyli do roku tysiąc pięćset siedemdziesiątego i zakończył się podzieleniem Inflant. Największą część przydzielono Rzeczypospolitej. Szwecja otrzymała Estonię, a Dania wyspy na Morzu Bałtyckim. Rosja wyszła z konfliktu bez korzyści.